Cześć, z tej strony Michał, portal funduszowe kropka p l. Każda hossa ma swój początek, swoje fazy pośrednie oraz szczyt. Im dłuższa hossa, tym wolniejszy początek i silniejsza akumulacja. W długiej hossie także faza dystrybucji jest rozciągnięta w czasie, bowiem największy napływ kapitału występuje w jej schyłkowej fazie. Zobaczmy na przykładzie lat dwa tysiące trzy dwa tysiące siedem, jak wyglądały fazy hossy na indeksie WIG dwadzieścia. W latach dwa tysiące jeden dwa tysiące dwa kończyła się bessa euro-dolara, więc tworzyły się globalne czynniki, które w szczególny sposób sprzyjały dalszej fazie naszej giełdzie. Był to czas marazmu, w którym mało kto interesował się giełdą po bessie I T, bowiem ta przez ostatnie lata nie przynosiła korzyści. Niskie poziomy euro-dolara są jednak korzystne dla G P W, bowiem przyszły spadek dolara zwykle jest skorelowany z hossą na naszej giełdzie. Formacja dołkowa, czyli strefa numer jeden na wykresie, trwała półtorej roku. Czas konsolidacji przypadał w czasie długoletniej zmiany trendu na dolarze, przy rekordowo niskich wycenach naszego rynku akcji, przy słabym sentymencie krajowych inwestorów. W takich warunkach smart money akumulowali akcje rynków wschodzących, w tym naszego rynku akcji, przed nową hossą. Inwestycje giełdowe właśnie w tamtym czasie miały największy sens. W czasie akumulacji było wiele momentów, w których indeks WIG dwadzieścia tracił na wartości, lecz smart money wiedzieli, iż globalne czynniki w końcu wymuszą wzrost naszego rynku akcji. Druga faza, strefa numer dwa na wykresie to wzrost, który zawdzięczamy zmianie globalnych czynników. Zmiana trendu na eurodolarze wymusiła światowy trend risk on, którego beneficjentem był między innymi polski rynek akcji. Rodziła się sekularna hossa, która była możliwa tylko i wyłącznie w czasie schyłkowej fazy bessy dolara. Tak dobre warunki wystąpiły tylko w czasie pierwszej hossy na G P W, która załapała się jeszcze na końcową fazę bessy dolara. Główna faza hossy, strefa numer trzy, jest napędzana nie tylko globalnym kapitałem, który wciąż przepływa do Polski, wzmacniając WIG dwadzieścia oraz złotego, ale zaczyna się zmiana wewnętrznej rotacji kapitału. Na rynek akcji trafiają środki z rynku obligacji oraz lokat bankowych. Bessa na obligacjach powoduje ucieczkę kapitału na rosnący rynek akcji, a lokaty są bardzo nisko wyceniane, dlatego coraz częściej są przenoszone do funduszy akcyjnych. Zaczynają rosnąć wolumeny, na giełdę trafia coraz więcej kapitału. Silna i dynamiczna hossa doprowadza do mocnej korekty w maju dwa tysiące szóstego roku, po której następuje ostatnia faza, wtórna. Po zakończeniu fali wtórnej, rocznego klina, na wykresie tworzy się podwójny szczyt.
Strefa numer pięć na wykresie, sygnalizując koniec hossy. Wolumeny wciąż są duże, bowiem z jednej strony wciąż dopływa kapitał do T F I, z drugiej strony trwa dystrybucja instytucji, które jeszcze nie sprzedały akcji. W połowie dwa tysiące siódmego roku można było obserwować pewien paradoks. Z jednej strony agresywne reklamy zachęcały ludzi do kupna funduszy akcyjnych, z drugiej strony same T F I zaczęły masowo ograniczać liczbę akcji w portfelu, widząc przewartościowanie rynku. Obecnie sporo argumentów przemawia za tym, że powtórzymy schemat z lat dwa tysiące trzy dwa tysiące siedem. Ta sama faza cyklu oraz globalne czynniki, czyli wysokie poziomy dolara, wymuszą za jakiś czas wzrost naszego rynku akcji. Jak widać na przykładzie z dwa tysiące trzeciego roku, rynek ma czas i stopniowo będziemy napędzany kolejnymi czynnikami i to aż do fazy przewartościowania, w której inwestuje tłum. Dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał był dla Ciebie pomocny, to daj łapkę w górę. Zasubskrybuj koniecznie nasz kanał i zapisz się na bezpłatny biuletyn funduszowe kropka p l. Otrzymasz jeszcze więcej analiz i materiałów.